Brama się otworzyła, jest jakiś postęp, kurka wodna. Jedziemy na tę szopę. Kurka wodna. Jednak nie kłamią. Bida na transporcie, patrzcie się. Na garażu się nic nie świeci. Kurwa, taka bida, że musi po ciemku siedzieć. Cholera jasna. Oj, panie Bobryk. Się podoba, gość czeka, czołówka jest założona, stoły gotowe, fałka przewrócona. No, kurka wodna. Uśmiechnij się! <laughs> Czekaj. Czekaj, ile to ma? 1 248 000. To pewnie patelnia. Skanio dziewica, jeszcze nie otwierana. Rzadkość. Tu już chłopaki silnik umyli, żeby było w miarę względnie czysto. Filtra nie zatkali. Jaro mówi, filtra nie zatykam, bo to jest nowy typ filtra. Mokry wkład. Jak w 30 był olejowy, tutaj mamy wodny filtr. No to dobrze, że to przynajmniej zobaczyliśmy, bo było później nieciekawie i zdziwienie by było, jakby ty, korby się wywietrzyły. Ciekawe dlaczego, to przynajmniej by było wiadomo. Musimy zobaczyć. Nie no, motorek dziewiczka, jeszcze nie otwierany, po śrubach widać. 1 248 000 na patelni. Patrzymy się, tu mówili wyciek z lewej strony jest. No jest, faktycznie. Jest mokro. Płyn i paliwo spod szóstej głowicy. No coś się tutaj, no nie, no leje się widać. No ale to klient mówi, że jak żebym przyjechał tyle drogi, to żeby to zrobić uczciwie, a nie na sztukę, nie? Myślałem, że na kicie będziemy kurwa robić jak w żurminku. Królowie silikonu. O, poleciała kropla właśnie. O, idzie, idzie. Patrzcie się, jak ładuje spod głowicy. O, pięknie. Ty idzie, powiem, ty. Kropla za kroplą idzie, bąbel. No ogólnie jest nieźle, części są w miarę spoko, ale z diesla kupili te pokrywki, bo mamy tu od razu uszczelniać wszystko, tak już zrobić na zero. Kurwa, chcą, żebym diesla zakładał. Zakładać to czy nie zakładać? Kurwa. Wymieni się na coś lepszego. Już tutaj gadałem, nie będziemy robić dziadostwa. Jak jest tak pięknie, stoliki gotowe i weko na garażu. Kurka ładna. Widzicie? Myślę, że tym razem odkręcę jakąś śrubę, bo auto już dotknąłem, zanim pojechałem do domu, więc już jest progres w porównaniu do Tomaszowa. Kurka wodna. Dotknąłem tej Scanii, jeszcze raz wam pokażę i nie zawinąłem się jeszcze do domu. O. No, to chyba będzie. Chyba będziemy robić tym razem. Będziemy robić. Uśmiech. Uśmieszek pięknie. To jest Jarosław Bobryk. To jest 500. Co tam był, jaki numer był? 500 zapomniałem.
Nie ma, kurde,
500, 706, 767. Łukowska 87 to ten oponiarz słynny, co wam mówiłem, że to jest serwis mobilny opon 24 na H. Szczególnie w święta i niedzielę serdecznie zapraszamy. Łukowska 87 Siedlce. Mamy tą V8, pokazuję wam na razie, jak to jest tylko coś tylko dotknięte. Tam parę rzeczy żeśmy raptem zdemontowali. Bo musimy tutaj się troszeczkę bardziej rozebrać, dostać się do bloku. No, tak to wygląda z góry. Teraz w zwolnionym tempie. Tryn, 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 Ty chcesz faktycznie, kurwa, Dudka V8 to wyrąbać. Przecież wiesz doskonale, że ja biorę za robotę, a nie za kilometry. Patrzcie się, tu jest silnik, tam są stoliki.
Nie marudź.
Ostrość niech złapie. Tam są stoliki. I ja mam dymać z pokrywami, później z klawiaturą i z nadstawkami i z głowicami. Tyle dystansu. Przecież jak ja zacznę liczyć kroki, to ten remont będzie więcej warty jak ten samochód. Jaro, no weź coś powiedz. No.
Nie marudź, kurwa.
A ty specjalnie, ty chcesz Dudka puścić z tymi stropami.
Nie marudź.
Tak czułem, kurka wodna. Rozbiera się, o. Już się dziura na środku zrobiła. Piękna sprawa, nie, Jareczko? I co powiesz o remontach V8? Jak ci się to widzi? Uśmiech.
Ostatni raz.
Teraz Ekspres Bobryk.
Ostatni raz.
Ostatni raz. Co się dzieje? Paprok w akcji! Kurka wodna. Prosiłem cię, żebyś odbezpieczył ten przewód, a zaraz ci wezmę i przyjebie, kurwa. Drugi raz nie poproszę, kurwa. Co ja bym robił, gdyby nie ten TikTok? Co ja bym robił? Pracowałbym w spokoju. Nie? Jaro. Patrz, jeszcze mamy dzisiaj, a tu już głowice idą w górę. Ja cię kręcę. To mamy letko po 11. No tu troszeczkę widać. Gdzieś w tym miejscu musiało puszczać. To się wyostrzy. Ale jest zajebiście, bo jak na ten przebieg blok mamy cały. Nie jest wygryziony. Jutro wypierdolimy, wyjmiemy ten tłoczki, odgruzujemy miskę, a na razie weźmiemy się za rozebranie jeszcze góry. Będziemy uszczelniać górę, chłodnicę oleju, wszystko jak leci. Z góry do dołu. Pięknie. Jarosław tutaj czyni honory. Pięknie. Nagranie tego nie oddaję, ale uwierzcie mi, że to siodło zdążyło zardzewieć, zanim ja tu przyjechałem. Ile on czekał? Coś, tydzień więcej, 2 tygodnie chyba stała, nie? Co najmniej.
2 tygodnie powstanie, no to co to wiesz, ale...
Co najmniej 2 tygodnie. Ale patrzcie się, ile mamy gratów. 3 godziny roboty w dwóch. Patrzcie się. To są bambety z 3 godzin roboty, a tam Jarosław myje rączki. Mówi, że ma dość. Mówi, że ze mną to nie robota, to jest dzicz, kurwa. Ja mówię, słuchaj, albo się bierzem, albo kurwa się nie bierzem. Kurka wodna.
Tak, kurwa, dwie zmiany.
No. Pięknie. Stary zadowolony. Robimy pełne uszczelnienie od razu. Chłodnica oleju, pokrywę wałków, wszystko. Jutro odkurza, czyścimy, smarujemy, składamy sobie górę, żeby syfu nie było i lecimy z bokami. No, powierzchnia tutaj góry już wstępnie wyczyszczona. Będziemy zaraz kłaść tu pokrywy, chłodnicę oleju na nowych o-ringach. No przy tej całej robocie grzechem by było tego nie zrobić, jak myślicie, mordeczki. Nie? Za chwilę tak skręcimy górę, żeby nam tu nie nawpadało pierdół do środka. Tu już, o, wyszlifowane są ranty na wyjściu, bo tutaj mamy bez pierścieni.
Tuleje. Zamykamy górę, wyciągamy tłoki i motor się będzie składał tam. Jarosław czyści. O, pięknie. Jest, kurde. Iwona stoi, pasie się. I tu na tych stolikach wszędzie jest V8 w gratach. Jest trochę tego, kurka wodna. Maleństwo nam rośnie. O, proszę bardzo. Góra. Góra troszkę już urosła. Wow. Kurka wodna, patrzcie się, ruski klucz. 36, patrzcie się, to jest 36. No, przez te parę lat rozmiar troszeczkę się zwiększył, chyba że był szlifowany. A, szlifowany był. Kurde, już myślałem, że zgubił wymiar. No, jedziemy z koksami, nie? Góra się tak prezentuje, tu już to szlifierką wstępnie oczyszczony jest bok. No, a teraz wyciągamy tulejki. Za chwilę wyjdziemy na lewą stronę, tą zobaczyć, co cieknie. Ale zaczęliśmy od tej strony. Kurka wodna. Mamy ten siódmy cylinder wyciągnięty właśnie i proszę bardzo. Strzelono. Czyli strzał w dychę. No, jest dziura, ewidentnie na o-ringu jest dziura. Proszę bardzo. Strzelił o-ring. O. Bingo! Kurka wodna. Proszę bardzo. Siadają tulejki. Tu już siedzą. O. Składa się, kurka wodna. O, majstry, nie? Kurwa, ostatniego wkładamy. Jaro nagrywa. Jaro, dawaj, dawaj. Ostatniego wrzucamy. Żeby nie było, że to ja robię, a nie, że biorę ludzi jako wykonawców swojej roboty. Tylko sam robię. Kurde. Chociaż jednego włożę, żeby nie było. Kurde.
No fajrant się za robotę wziąłeś.
<laughs> No, pięknie siedzą.
Kurka wodna.
Kurka wodna. Lecimy. Lecimy, mordeczki. Patrzcie, jak się Boberek cieszy, kurwa, bo głowicę kładzie. Mówi w końcu nie tylko Volvo. Ty, a, ej! A uszelkę pod głowicę położyłeś?
Nie, nie położyłem, kurwa.
Dobra, jest. Jest, Boberek kładzie, no. Dawaj, dawaj! Ty Volwiorzu jeden wstrętny. Volvo, a tfu! Kurka wodna. Jest, malinka. Kurde. Coraz bardziej pusto się na stołach zaczyna robić. A tam zaczyna przybywać, kurde. No, wrzucamy już drugi kolektor. Chapkę, brudny aparat, ale tu ładnie na motor rośnie. Jarosław, tu jest dynamometr.
Dobra, dobra.
On nie parzy w ręce, pamiętaj, on nie parzy w ręce.
Dobra, dobra. W 100%.
No. No. Rośnie nam silniczek w moc. Kurde, no. Pięknie. Micha też już siedzi. Składamy dalej. Godzinę mamy Ósmą. 25 prawie. Kurde. No. Motorek urósł. Nie, panie Jarosław? I powiedz, tą brudniejszą kamerę, momencik, wycieramy.
Rośnie, rośnie.
No i co? Jak się tu z wymieniaczem Podkarpacia, panie WSI pracuje?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Nie pierdol. Ja ci nie płacę, to mów prawdę.
Jeszcze 2 dni, człowieku.
<laughs> Działamy, mordeczki. Ale jestem wyjebany, masakra. Ale jest do przodu, to najważniejsze. O, pięknie. Ale będzie gadać, nie? Kurde. O, masakra. Działamy dalej. Ja tu zawczasu. Już poskręcany tak z grubsza jest. Będziemy za chwilę go zalewać i regulować. Jeszcze szmatę z turbo trzeba wyjąć. Auto ma prawie 1 300 000 i ma jeszcze oryginalne odpowietrzenie głowic. Udało się zdemontować bez uszkodzenia jedną i drugą listwę, prawą i lewą. I zamontować również bez uszkodzenia, więc teraz mogę się pochwalić, kurka wodna. Pompa wody jest jeszcze oryginalna, będziemy rolki z paskami jeszcze z metodą jej wymieniać. Tak wygląda cały już poskładane. Pięknie. Urosło, nie? Jaro na drabince, pali, próbuj. O! Poszedł olej! Ja się wziąłem za regulację zaworów, kręcę sobie tam motorem, a Jarek spuszcza wodę z filtra. O, Jarek spuszcza wodę z filtra. Masakra. To dobrze, że ten o-ring strzelił. Tyle wody było we filtrze. Bo by gość miał ciekawy. Tyle wody z filtra spuścił. O, dobrze, że mu jednak puścił ten o-ring na tulei, bo tak to by kurwa się zdziwił, jakby mu korby powypadały, nie? Ładnie regulujemy.
Dudek ma szczęście, kurwa.
Kurka wodna.
I nic nie wypadło. Lubi ten miód. Kurka wodna. No już ten partacz by naklejał, kurwa, gówna. O, o. Nie, Jaro?
Dokładnie.
Dokładnie.